A man,
Widziałem coś.
I'm sure I saw.
Harold Ash and Perry Fisher were partners in the hotel when they started to build it 2 years ago.
Harold Ash i Perry Fisher byli partnerami. Fisher zostawił rodzinną firmę, by zaprojektować instalacje techniczne w hotelu.
Fisher left the family engineering firm to spearhead the high-tech features of the hotel.
So what went wrong?
Just about everything.
Co poszło nie tak? Wszystko.
According to court documents, Ash contractually forced Fisher to pay for cost overruns.
Ash zmusił Fishera do pokrycia dodatkowych wydatków.
By the time construction was finished, Ash owned the hotel outright, and Fisher and his entire family were left penniless.
Skończyło się na tym, że Ash został właścicielem hotelu, a Fisher wylądował na bruku.
I thought the lawsuit went Fisher's way.
Sąd przyznał chyba rację Fisherowi.
Not exactly. Fisher agreed to an out-of-court settlement, his own hotel suite in perpetuity, and $50,000 a year for 10 years.
Fisher zgodził się na polubowne rozwiązanie sprawy, własny apartament i 50 tysięcy rocznie do końca życia.
Not that he lived long enough to collect it.
Długo nie pożył.
It sounds like Ash got the better part of the deal all the way around.
Ash dobrze na tym wyszedł.
Perhaps that's the basis for all this.
Może tu jest pies pogrzebany.
What are you getting at?
To znaczy?
The parapsychology journals are rife with cases of vengeful spirits seeking retribution.
Wiele się słyszy o mściwych duchach szukających zadośćuczynienia.
That's true, but how does that prove Fisher is responsible for the poltergeist activity?
Jak udowodnić, że Fisher wrócił jako duch?
Well, Matt put his finger right on it.
Stracił wszystko przez Asha.
Fisher was a broken man, thanks to Ash.
There's no evidence Ash played a part in his death.
Nie ma dowodów, by Ash przyczynił się do śmierci Fishera.
Can we be sure of that?
It was an accident.
Na pewno to był wypadek.
According to Fisher's doctor, he was an alcoholic.
Fisher był alkoholikiem, Ash musiał tylko pilnować, by miał co pić.
All Ash had to do was keep his room well stocked with liquor.
Murder by minibar.
Zabójstwo w minibarze?
It still makes sense. It was only a matter of time before Fisher was dead and Ash's problems died along with him.
Czekał, aż Fisher sam się wykończy i problem z głowy.
That's a pretty serious accusation.
To poważne oskarżenie.
Why else would he be such a tormented spirit?
Więc skąd wziął się ten udręczony duch?
We have no proof of that either.
Nie wiemy, czy to duch.
He was right there, behind you.
Stał tuż za tobą.
The same thing that Tanner and that poor woman saw.
Widziałem to samo, co Tanner i ta nieszczęsna kobieta.
What does it take to get through to you?
Nic do ciebie nie dociera?
I'll be right back.
Zaraz wrócę.
What happened to his wife and daughter anyway?
Co się stało jego żonie i córce?
They were waiting at a railroad crossing.
Czekały na przejeździe.
A truck lost control and rear-ended them, forcing them into the side of the moving train.
Stuknęła je ciężarówka i wepchnęła pod koła pociągu.
Oh my God.
When they pulled apart the wreckage, they weren't there.
Nie znaleziono ich we wraku auta.
They escaped?
Uciekły?
It was impossible to, but there was no blood in the car.
To niemożliwe, ale w samochodzie nie było śladów krwi.
No trace of them was ever found.
Peter, I know you mean well, but I just need to be by myself right now.
Wiem, że chcesz dobrze, ale muszę pobyć sam.
You know, there's such a thing as being too alone.
Samotność nie zawsze jest dobra.
I left my medical bag at the hotel. I'll be right back.
Zostawiłem w hotelu torbę. Zaraz wracam.
Welcome to floor 10.
Puść mnie.
Oh, no. Matt!
I demand that you let me out of this room!
Natychmiast wypuść mnie z tego pokoju.
Anton?
They were here.
Były tu.
Catherine and Nicole.
Były tu Katrin i Nicole.
How you doing?
Jak się czujesz?
Well, speaking as a physician, stable, but still traumatized.
Doznałem wstrząsu, ale mój stan jest stabilny.
Listen, I called Davis.
Dzwoniłem do Davison.
She's prepared to come today instead of tomorrow.
Może przyjechać już dzisiaj.
Why don't we let her check you out?
Pozwól, by cię zastąpiła.
Maybe your malaria's acting.
Może masz nawrót malarii.
I'm not delusional.
To nie było przywidzenie.
Anton, you need to back off this one.
Musisz się wycofać z tej sprawy.
You may jeopardize the investigation.
Możesz zaszkodzić postępowaniu.
Matt, I know what I saw. I saw Catherine.
Widziałem Katrin i Nicole.
I saw Nicole. They were there.
Były tam.
Look.
Patrz.
Multidimensional aberration.
Badałem wszystko.
Alien abductions.
Przejścia w inny wymiar, porwania przez obcych, rozszczepienie czasu.
Time-space rift. I've explored every conceivable disappearance phenomenon, from spaceships to divine intervention.
Znam wszystkie rodzaje tajemniczych zaginięć, od porwań przez statki kosmiczne po boską interwencję.
And I've never felt as close to getting them back as I do right now.
Tym razem omal ich nie odzyskałem.
Or maybe you saw them because
Zobaczyłeś je,
you needed to.
bo tego pragnąłeś.
Matt, Something about this place has brought us here.
Coś nas tu ściągnęło.
No, no, I know what you're thinking.
Wiem, jak to brzmi.
I know what it sounds like. But I can feel their presence.
Ale czuję ich obecność.
Then why here?
Dlaczego tu i teraz?
<laughs> Why now?
I don't know, something about this place.
Może to miejsce to portal do zaświatów.
It could be a portal to the other side. The Rosetta Stone to the afterlife.
And if it isn't,
A jak nie?
can you deal with that?
I've lived on hope for 12 years.
Od 12 lat żyję nadzieją.
You know, it took some doing, but I finally got us up and running again.
Trochę to trwało, ale już wszystko działa.
Good work.
Dobra robota.
I can't help but feel like we're missing something.
Coś nam umyka.
Yeah, I know what you mean.
Mam to samo uczucie.
Well, whatever it is, we'll nail it.
W końcu na to trafimy.
Any luck on those environmentals?
Jak badanie pomieszczenia?
I left the computer crunching the numbers. When we're done here, I'll see if it's finished.
Komputer przelicza dane.
Anton thinks this hotel may be a threshold to the great beyond.
Anton uważa, że ten hotel to brama do zaświatów.
A shortcut to heaven and in-room coffee.
Pokój z wejściem do nieba i ekspresem do kawy.
That's what I look for in a hotel.
Well, I'll tell you what, though. I could do without the hot and cold running ghosts.
Lepiej by było bez tego ducha.
What's your gut tell you on this one?
Co o tym myślisz?
I think I'll let the cameras and the scanners be the judge of that.
Zobaczmy, co nam powiedzą kamery i skanery.
You didn't have your techno stuff with you in the catacomb in Paris.
W katakumbach nie miałeś sprzętu.
How'd you quantify those results?
Jakie wyciągnąłeś wnioski?
I didn't.
Żadnych.
Killed the feeling with a bottle of wine.
Zagłuszyłem uczucia butelką wina.
Right.
Hey, Pete, come check this out.
Pete, chodź coś zobaczyć.
Very funny, Pete.
Bardzo śmieszne.
You okay, sir?
Nic panu nie jest?
Where's Pete?
Gdzie Pete?
Nobody here when I came in, sir.
Nikogo tu nie było.
You didn't see anyone come out of this room?
Nie widziałeś, żeby wychodził stąd siwawy facet średniego wzrostu?
A guy about this tall, short salt and pepper hair? No, sir.
Nie.
I just heard you banging on the door.
Słyszałem tylko, jak walił pan w drzwi.
Okay, thanks.
Dzięki.